Cześć, witam Was w programie Więcej niż Fit. Dziś mam dla Was kolejne ćwiczenie wzmacniające brzucha po porodzie. Jest to ćwiczenie, które zalecam po okresie połogu, czyli standardowo sześć tygodni po naturalnym porodzie i dwanaście po cesarskim cięciu. Znowu będziemy wzmacniać i naszą stabilizację, czyli mięsień poprzeczny brzucha. Nie ruszamy mięśnia prostego. Wiem, że chcecie zmieścić się w stare spodnie albo wyrzeźbić sobie six-packa, ale nie jest to na to czas. Najpierw zajmiemy się naszą podstawą, czyli mięśniem poprzecznym. Pokażę Wam bokiem ćwiczenia. Ciężar ciała mamy na kolanach i na dłoniach. Wysuwamy pośladki troszeczkę do góry. Ściągamy mostek w stronę podłogi i wciągamy brzucha. Pępek do kręgosłupa. Tak, żebyśmy miały linię prostą w kręgosłupie. Córcia jeszcze śpiewa przy okazji. pięć sekund trzymamy i robimy przerwę. Robimy sobie pięć powtórzeń. Ręce do przodu wysunięte. Biodra do góry, mostek ściągamy w dół i teraz napinamy. Wciągamy pępek do kręgosłupa. Zalecam robić to ćwiczenie przed lustrem, dlatego że tam możesz sama siebie super korygować. Trzymamy pięć sekund i wracamy z powrotem. Jedną wersję pokażę Wam na dłoniach, a drugą na przedramionach. Na przedramionach jest dla mnie wersja trudniejsza, zalecam najpierw tą. Czyli tak, pośladki do góry, mostek ściągamy w dół i pępek do kręgosłupa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okay. Jeszcze raz to ćwiczenie. Pupa do góry, mostek na dół, wciągamy brzuch. Trzymam pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okay. Trudniejsza wersja. Ciężar ciała przenosimy na przedramiona, kolana troszeczkę bardziej wysunięte do tyłu, pośladki do góry i znowu mostek ściągamy w dół i napinamy brzuch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zrobimy jeszcze dwa powtórzenia. Jest to dla mnie wersja trudniejsza, jestem trzy miesiące po porodzie, tak jak już wiesz. Tak więc zaczynałam najpierw od tego ćwiczenia w leżeniu na brzuchu, potem zaczynamy od ćwiczenia na dłoniach, a dopiero następna część przechodzimy na przedramiona i kolana.
I znowu pośladki do góry, mostek ściągamy w dół i napinamy brzucha. Trzymamy pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa, luźniutko. Zalecam to ćwiczenie wykonywać codziennie po dwadzieścia powtórzeń. Czas na to na pewno znajdziesz. Ostatni raz. Przed nami. Na kolana, na łokcie ciężar ciała, pośladki do góry, mostek na dół, wciągamy brzucha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wszystko koryguj przed lustrem. Pamiętaj o tym, żeby kręgosłup był w linii prostej. Do następnego. Cześć!